Ze stadionu SGP Arena wita Państwa Rafał Piotrowski. Przed nami 16. odcinek magazynu żużlowego W Paszczy Lwa. Moim Państwa gościem jest dzisiaj wiceprezes Dospelu Włókniarza Częstochowa Łukasz Kowalski. Witam Cię, Łukasz.
Witam serdecznie, Rafał, witam Państwa.
Łukasz, 19 lat czekaliśmy na zwycięstwo w Bydgoszczy. W niedzielę to się ziściło. 49-41, ale chyba można było zakładać, że trochę łatwiej będzie w tym meczu. Bydgoszcz mocno się postawiła. Spodziewałeś się tego, że tak wysoko poprzeczkę postawią gospodarze?
No, patrząc na te ubytki kadrowe, które gdzieś tam docierały do nas przed meczem, że absencja Grega Hancocka, bo gospodarze tną koszty, bo gdzieś tam finansowa sytuacja no nie jest najlepsza Polonii i chcą na koniec przynajmniej uratować pewne kwestie księgowe sternicy bydgoskiego klubu. Jechaliśmy raczej z dużym spokojem do Bydgoszczy. No, to, co zastaliśmy na torze przy ulicy Sportowej w Bydgoszczy, troszeczkę nas chwilami mogło denerwować, bo rzeczywiście gospodarze odskakiwali. I tak na dobrą sprawę te wyścigi z udziałem Rune Holty i Michaela Jepsena Jensena, te podwójne zwycięstwa w początkowej fazie meczu sprawiały, że włókniarze doskakiwali, a potem objęli prowadzenie, tak? Więc tutaj ta para w tej początkowej fazie meczu prezentowała się najlepiej. Co by nie mówić o Bydgoszczanach, no rzeczywiście dobrze, że doskoczył Aleksander Łoktajew, bo był takim wiodącym zawodnikiem w drużynie Polonii i ta garstka kibiców, nie wiem, niespełna tysięczna grupa sympatyków sportu żużlowego w Bydgoszczy, no mogła gdzieś cieszyć się tymi ostatnimi spotkaniami w Enea Ekstralidze swojego zespołu.
Łukasz, poloniści odpuścili już po meczu we Wrocławiu, tam była dotkliwa porażka. W meczu z Falubazem nie jechał Greg Hancock, nie jechał Aleksander Oktajew. Teraz już był Łoktajew, nie było Hancocka. Nie myślisz, że za wcześnie bydgoszczanie wywiesili tą białą flagę? Bo układ tabeli, mecz z Falubazem mogli wygrać za 3, gdyby jechała dwójka. Mogli też z Włókniarzem wygrać, bo nawet Emil Sajfutdinow podkreślał w magazynie WNC+, że gdyby był Greg, to raczej zwycięstwo przypadłoby polonistom i te kolejne mecze też raczej do wygrania są w przypadku Bydgoszczan.
Zgadza się, tym bardziej, że 15 sierpnia zawodnicy z Bydgoszczy jadą do Gniezna, więc tam też w zasadzie otwarta sprawa wyniku. I zakończenie tej rundy zasadniczej w zasadzie sezonu dla Bydgoszczan to mecz u siebie z Rzeszowem, więc tutaj też można pokusić się o końcowy sukces. No nie wiem, to jest pytanie w zasadzie do działaczy kierownictwa bydgoskiego klubu, nie do mnie na pewno. Może troszeczkę za wcześnie ta biała flaga została wywieszona przez Bydgoszczan. Patrząc na ten układ spotkań, o którym mówisz, jeszcze można było walczyć. No, dzisiaj już na tą walkę jest za późno, nawet już teoretyczne szanse, nawet nie ma już teoretycznych szans dla Polonii Bydgoszcz. No i szkoda, bo to zasłużony klub dla polskiego żużla, wielu zawodników się z tego klubu wywodzi i ta drużyna, podobnie jak Start Gniezno, no, żegnają się już z Enea Ekstraligą.
Łukasz, bardzo podobał mi się taki cytat Benjamina Franklina, że na świecie są tylko dwie pewne rzeczy. Śmierć i podatki. Jak tak patrzę na mecze Włókniarza, to jest trzecia pewna rzecz.
Teraz już jest kolejna.
Wiesz, o co mi chodzi?
Że jedziemy w play-offie.
Nie. Że Rafał Szombierski, jak jedzie na wyjazd, to przywozi 0.
A, złośliwy jesteś, Rafał. <laughs> Rafał, twój imiennik Rafał, no rzeczywiście jest zawodnikiem swojego toru, ale ja po meczu w Lesznie, kiedy też wygraliśmy wysoko, 51-39 i Rafał Szombierski też no nie za bardzo tam to sobie zapunktował, delikatnie rzecz ujmując, powiedziałem w jednej z rozmów, że Rafał jest zawodnikiem przede wszystkim na Częstochowę. On ma pokonać dwa razy Darcy Warda i to zrobił, kiedy jechaliśmy z Unibaxem Toruń. I ma pokonać Nickiego Pedersena za tydzień, wtedy, kiedy rozmawiałem po meczu w Lesznie. Tak? I to zrobił też tydzień później, 28 lipca pokonał Nickiego Pedersena tutaj w Częstochowie, więc to jest taki zawodnik, on dodaje kolorytu, on jest uwielbiany przez częstochowskich kibiców. No niestety gdzieś na wyjeździe nie potrafi się przestawić. Nie wiem, jaka to jest sfera mentalna, może gdzieś się napędzają go częstochowscy kibice. Nasze trybuny, nasza nawierzchnia, nasz stadion jest dla niego takim najlepszym punktem odniesienia i ta forma rzeczywiście sięga swojego apogeum, a na wyjeździe nie wiem, może gdzieś z niego schodzi ciśnienie, może nie potrafi się tak przestawić i odnaleźć w tym wszystkim. No, ważne, specyfika play-offu, teraz tak wybiegając troszeczkę w przyszłość, polega na tym, żeby wygrywać jak najwięcej u siebie i bronić tej przewagi na wyjeździe. Skoro mamy takiego zawodnika, który u siebie jest w stanie pokonać najlepszych zawodników na świecie, no to tylko się cieszyć, bo jadąc na wyjazd mamy przecież Emila Sajfutdinowa, mamy Grigoria Łagutę, Rune Holtę i Michaela Jepsena Jensena, więc nawet gdyby drużyna gospodarzy uciekała nam na 6 punktów, 8 punktów, to mamy kim gonić, tak? Mamy kogo wstawić jako rezerwę taktyczną, więc ten wachlarz jest szeroki dla sztabu szkoleniowego. Rafał Szombierski myślę, że jeszcze w tym sezonie na wyjeździe też pokaże, że ta podrażniona ambicja, te słabsze występy, no, będzie chciał zmazać tą plamę i jeszcze będziemy mieli radość z jazdy jego na wyjeździe.
Rafał Szombierski w tych ostatnich 4 wyjazdach to było 0 punktów za każdym razem. Tak mi się wydaje, pewnie gdyby był inny sztab szkoleniowy, tak jak kiedyś był Czesław Czernicki. 2001 rok na pewno pamiętasz, wtedy nasi obcokrajowcy zawodzili. Był Brian Andersen, był Matej Ferian, oni bardzo słabo jeździli. I Czesiek w pewnym momencie zaryzykował, postawił 3 juniorów, był Karol Malecha, Zbyszek Czerwiński, Adam Pietraszko, do tego został dokoptowany. Nie lepiej dawać szansę właśnie na wyjazdach młodym chłopakom, bo może też będzie 0, może jakieś 1-2 punkty w meczach, a na pewno na przyszłość będzie to miało większe przełożenie, bo każdy taki start daje tym chłopcom bardzo wiele.
No ja rozumiem tą argumentację i to pytanie w sumie też troszeczkę jest nie do mnie, bo mamy sztab szkoleniowy, trzyosobowy sztab szkoleniowy, to cały czas podkreślam, że jest pełna równowaga w tym sztabie szkoleniowym. Każdy z trenerów i z menadżera wie, za co jest odpowiedzialny, więc myślę, że to jest pytanie bardziej do trenera Dzikowskiego, do Jarka Dymka i szczególnie chyba nawet do trenera Józefa Kafla, bo jeżeli mówisz tutaj w aspekcie inwestowania w młodzież, puszczania zawodnika młodzieżowego na obce tory i wstawiania go do składu seniorskiego z tym KSM 250, no to właśnie Józef Kafel jest chyba najwłaściwszą osobą, która jest w stanie nam odpowiedzieć na to pytanie, czy to ma sens.
Jeżeli taki manewr nie jest stosowany, nie wiem, trzeba zapytać sztabu szkoleniowego. Nie wiem, czy też na ten manewr nie jest już troszeczkę za późno. Czy teraz, kiedy wkraczamy w decydującą część sezonu, taką batalię o medale, tak? No bo to już te play-offy za chwileczkę się rozpoczną. Czy to jest dobry moment na taką zmianę? Może akurat Rafał Szombierski będzie bohaterem tych play-offów. Nie możemy tego wykluczyć, pamiętając to, co działo się na koniec sezonu, spotkanie z Lesznem pamiętne, tak? Kiedy to Rafał Szombierski gdzieś w obliczu, nie wiem, kontuzji Kennetha Bjerre wziął na siebie walkę, na swoje barki i pokazał, że można. Więc mi się wydaje, że im większa jest taka jakaś trema na nim, tym on lepiej jedzie. To jest też takie trochę dziwne. No, niektórzy sportowcy tak mają, że im więcej się od nich oczekuje, on się potrafi sprężyć w tych decydujących momentach. Z kolei na wyjeździe tego chyba sprężenia takiego nie ma. On nie ma tej mobilizacji, gdzieś może trochę co z niego schodzi. Nie jestem psychologiem sportu, trzeba by zapytać Rafała, ale tylko z takich obserwacji gdzieś tam jego dyspozycji tegorocznej, no gdzieś tam kibice wypisują, że 15 punktów na wyjeździe zdobył łącznie, tak? No to pokazuje, że no nie czuje się dobrze na obcych torach i tu nie ma znaczenia, czy to będzie techniczny tor w Gorzowie, czy w Toruniu, czy to będzie lotnisko w Rzeszowie. Chociaż akurat w Rzeszowie to jest połowa tych punktów, które zrobił z 15, więc akurat ten występ był na korzyść Rafała. Co do inwestowania w młodzież i wstawiania juniora, kończąc tą odpowiedź na twoje pytanie, pytanie do trenera Kafla, do Grzegorza Dzikowskiego i do Jarka Dymka.
Łukasz, ten tydzień poprzedzający mecz z Bydgoszczą, było dużo kontaktów z pierwszą ligą, o czym kibice nie wiedzą. Był Michał Widera, trener Ostrovii Ostrów tutaj na meczu z Rzeszowem. Był też prezes Ostrovii. Chcieli jako gościa na ostatni mecz sezonu wziąć Artura Czaję i to był niecny plan, bo wtedy Hubert Łęgowik musiałby jechać w Bydgoszczy, nie jechałby w Grudziądzu. Wy nie daliście zgody na start Artura, pojechał w Bydgoszczy. Dzięki temu Włókniarz też wygrał. Nie daliście też zgody na start Huberta w barwach Grudziądza.
Tak, była wizyta rzeczywiście działaczy z Ostrowa, była prośba, tym bardziej, że mamy bardzo dobrą relację z Michałem Widerą. Wyciągnął do nas rękę, kiedy my mieliśmy potrzebę zakontraktowania zawodnika z KSM 650. Kibice pewnie to pamiętają, kiedy gdzieś tam w końcu kwietnia Olek Bieszczasnow, tak, zasilił Włókniarz i ten dolny KSM osiągnęliśmy i tutaj jest, cały czas to będę podkreślał, że działacze z Ostrowa, Michał Widera zachowali się kapitalnie, że w przeciągu 24 godzin my z drugiego końca świata ściągnęliśmy zawodnika. No, ale tutaj sytuacja była troszeczkę inna. Jechaliśmy mecz swój w Bydgoszczy. Artur Czaja jest zawodnikiem Włókniarza i dla niego priorytetem jest Ekstraliga i Włókniarz. I to sam Artur podkreślał. Tutaj pojawiła się taka koncepcja, żeby Artur pojechał dwa spotkania w ciągu jednego dnia. I my w zasadzie początkowo podeszliśmy do tego dość pozytywnie. Jako zarząd, nawet jako Artur, pytaliśmy Artura, czy ty podołasz, żeby jechać dwa mecze w ciągu jednego dnia? Tak, podołam. No to jeśli już jest deklaracja ze strony zawodnika, to czemu robić mu przeszkody, tak?
I w tym momencie, kiedy Artur jechałby w barwach Ostrowa, na pewno też Hubert jechałby w barwach Grudziądza, bo nie byłoby problemu. Próbowalibyśmy tutaj, skoro mielibyśmy taki skład osłabić nasz już na samym starcie, no to pojechałby Adam Strzelec i może Rafał Malczewski do tej Bydgoszczy. Natomiast cała sprawa sprowadziła się do tego, że wiemy, jaka jest sytuacja. Adam Strzelec jest wypożyczony z Falubazu. Nie, może powiem tak, jest możliwość, żeby on wystartował w meczach z Falubazem, tych takich decydujących, ale jest pewien zapis w tej umowie, no, który nas troszeczkę stawia w niekorzystnej sytuacji. Więc na chwilę obecną przyjmijmy, że Adama Strzelca nie mamy w playoffach przeciwko Falubazowi, konkretnie przeciwko tej drużynie. I teraz tak, mamy Artura Czaję, mamy Huberta, mamy Rafała, wypożyczyliśmy Oskara Polisa. Nie wiem, odpukać, niech się coś stanie w tym natłoku tych imprez, gdzie jest Artur miałby jechać dwa mecze w ciągu jednego dnia. Jednak to spotkanie z Grudziądz Ostrów w Ostrowie rozgrywane było takim spotkaniem o, no powiedziałbym, podwyższonym ryzyku. Tam wszyscy wiedzieli, o co jadą, szczególnie ostrowianie wiedzieli, o co jadą. No i tak troszeczkę później, na chłodno, rozmawiając z Grzegorzem Dzikowskim, z Jarkiem Dymkiem, z trenerem Kaflem, doszliśmy do wniosku, że może coś się nie daj Boże stać i potem będą pretensje, że puściliśmy Artura na mecz pierwszoligowy i jesteśmy osłabieni w playoffach. Nie wybaczyliby nam tego kibice Włókniarza. Dla nas najważniejszy jest przecież Włókniarz i wynik drużyny, tak? Kiedy teraz ta drużyna fajnie jedzie, kiedy Artur Czaja też złapał trochę takiej formy, pokazuje to w zawodach nie tylko ligowych, ale czy w Lidze Juniorów, czy w Młodzieżowych Drużynowych Mistrzostwach Polski, to szkoda takiego zawodnika nagle tracić. No, oczywiście nie zakładamy tego, że tak musiało się stać, ale lepiej dmuchać na zimne, tak? I cały czas kontrolować sytuację. Dlatego też podjęliśmy decyzję, myślę, takie salomonowe rozwiązanie. Nie dajemy Artura Czai Ostrowowi, nie dajemy też automatycznie Huberta Grudziądzowi i nie wzmacniamy w tym samym żadnej z drużyn. Niech się to wszystko rozstrzygnie w tych składach pierwszoligowych, które te zespoły sobie gdzieś tam zimą skompletowały. Wiem, że i tak posiłkował się Michał Widera Kamilem Adamczewskim. I niech to wszystko się rozstrzygnie w tym tonie, nie, bez udziału Włókniarza. Włókniarz się jakby od tej sytuacji odciął, chociaż tak jak mówię na początku, deklarowaliśmy chęć pomocy i zawsze Ostrowowi będziemy deklarować chęć pomocy, bo to, tak jak powiedziałem, pamiętamy o tym, co było, że Ostrowianie, szczególnie tutaj Michał Widera, pomógł nam bardzo i zawsze, kiedy tylko będą coś potrzebować od Włókniarza, to tak, ale ta sytuacja była sytuacją, ja nazwałbym ją nadzwyczajną. Chodziło też o dobro Włókniarza przede wszystkim, dobro naszego zawodnika, no i nie chcieliśmy go tak lekką ręką wystawić na mecz, tak jak mówię, podwyższonego ryzyka.
Łukasz, teraz w weekend mamy przerwę od rozgrywek ligowych, w przyszłym tygodniu jednak taki znowu mini maraton nam się szykuje. W czwartek zawody na własnym torze z Unią Tarnów. Natomiast w niedzielę jedziemy do Zielonej Góry, mecz z Falubazem. Chyba dwa piekielnie silne mecze, bo przegrana w Tarnowie wysoka i pierwszy mecz z Falubazem też był przegrany na własnym torze.
No i końcówka sezonu zapowiada się naprawdę ciekawie i bardzo trudno dla nas.
Całe szczęście, że zapas punktów jest i mamy już pewne miejsce w play-offie. To jest najważniejsze. Teraz możemy skupić się tylko na tym, żeby te dwa mecze spokojnie objechać. Zobaczymy, kogo los nam przydzieli w play-offie. Akurat mamy tak, że te drużyny, które będą z nami rywalizowały na końcówkę sezonu, będą prawdopodobnie z nami jechać w play-offie. O ile w przypadku Falubazu, no to jest stuprocentowa pewność. O ile w przypadku Tarnowian jeszcze tutaj nie jest to wszystko przesądzone. Widzę, że podopieczni trenera Cieślaka no, złapali troszeczkę formy. Ostatnia wygrana w Lesznie z bezpośrednim rywalem o te play-offy, to jest też niezwykle ważne. No i tutaj zobaczymy. No, Unia Tarnów przyjeżdża do Częstochowy, myślę, minimum bronić punktu bonusowego. Ta zaliczka, którą ma od siebie z Mościc, jest znaczna, ale nie jest nie do pokonania, nie jest nie do odrobienia. Włókniarz pokazał, że potrafi wygrywać wysoko, wygrał wysoko z Toruniem, wygrał wysoko z PG Marmą, więc dlaczego miałby nie uzyskać 3 punktów z Unią Tarnów? No, zapowiada się fajne widowisko. Myślę, że w to świąteczne popołudnie od 18:30 warto zjawić się na SGP Arena Częstochowa i dopingować biało-zielonych w spotkaniu z Unią Tarnów. Spotkanie ma swoje smaczki, bo przecież przyjeżdża trener Marek Cieślak i przyjeżdża Artiom Maguta, więc tutaj te bratobójcze boje Grigoria i Artioma myślę też będą okrasą tego widowiska. Co do meczu w Zielonej Górze, tak jak powiedziałeś, mini maraton, ja do tego mini maratonu wrzuciłbym jeszcze sobotę i Grand Prix w Daugavpils, bo to jest też taki turniej, w którym no, zawodnicy będą na pewno zmęczeni. Z Daugavpils przedostać się do Zielonej Góry, mówię tutaj konkretnie o Emilu, jest kawałek drogi, ale no zobaczymy, o czym ten mecz w Zielonej Górze będzie tak naprawdę decydował. Czy to będzie mecz o lidera? Chyba tak. To będzie mecz chyba o to, kto będzie rozdawał karty jako z tego fotela lidera przed playoffami. No zobaczymy. Chcielibyśmy pokazać się z jak najlepszej strony w tych dwóch spotkaniach dla naszych kibiców, którzy jeżdżą dzielnie za drużyną i nawet w tej Bydgoszczy, co powiedziałem, że było 1000 kibiców, to chyba, nie wiem, z 300 czy nawet może 400 to było chyba z Częstochowy, bo tylko dzięki nam gdzieś tam jakiś minimalny zysk dla klubu z Bydgoszczy też miał miejsce ostatniej niedzieli. Także dziękuję kibicom, że dopingują drużynę, że jeżdżą za nią i że liczę na to, że szczelnie też wypełnią trybuny w Częstochowie już 15 sierpnia od 18:30 jedziemy z Unią Tarnów.
Łukasz, jak rozmawialiśmy przed sezonem, mówiłeś, nie pompujemy balonu, walka o medale to jest nasz cel. Ten cel jest już spełniony, bo awansowaliśmy do rundy play-off, ale apetyt rośnie w miarę jedzenia i pewnie te apetyty są coraz większe w przypadku Włókniarza.
Powiem tak, w dalszym ciągu będę jednak trzymał się tego, że nie pompujemy balonu, ale mamy świadomość tego zespołu, jaki on ma potencjał. Ja podkreślałem, kiedy zespół był na 7. miejscu, że ta drużyna ma potencjał i ten potencjał trzeba rozbudzić. Przyszedł, nie wiem, trener Dzikowski, dołączył w trakcie sezonu, może Adam Strzelec skoczył do składu, coś zaczęła ta drużyna jechać innego. I teraz rzeczywiście no, byłbym niepoważny, gdybym powiedział, że nie będziemy jechać o medale. Tak, trzeba jechać o najwyższe cele, trzeba o to walczyć, ale to nie jest pompowanie balonu ze strony zarządu, właścicieli klubu, tylko to jest, widzę, taka wewnętrzne pompowanie tego wszystkiego ze strony zawodników, bo cały czas oni mówią, że jedziemy o coś więcej, cały czas dostaję telefony, czy to od Tomka Suskiewicza, że tak, jedziemy, walczymy, że jest coś fajnego, tak, że możemy coś fajnego wspólnie pojechać. Rune Holta jest mocno podbudowany, Jan Jepsen Jensen, ojciec Michaela, też chodzi i mówi, o fajnie, jedziemy, patrzy tylko na tabelę, że o, jesteśmy tutaj wysoko, więc ci zawodnicy sami chcą, juniorzy, nawet mówiłeś o Rafale Szombierskim, Szumina też wie, jak ważnym jest elementem tej drużyny, że jego punkty zdobyte w Częstochowie, te jego sukcesy, te jego wręcz nawet niewyobrażalne sukcesy chwilami, pokonanie tam, nie wiem, Darcy Warda, Nikiego Pedersena, to jest ważne dla tej drużyny. On jest ważnym elementem tej drużyny. Kiedy dziękowałem drużynie za zwycięstwo w Bydgoszczy, to wymieniłem wszystkich zawodników, nie wymieniłem Emila, który zdobył 15 punktów, i Grigoria Łagutę, tak, czy Rune Holtę, tylko trójkę, tylko wymieniłem wszystkich, nawet tam znalazło się miejsce dla Rafała i Adama Strzelca, którzy nie zapunktowali, tak? Więc to jest team i my jako zarząd cały czas będziemy trzymać kciuki za ten team, nie za poszczególnych zawodników, tylko za całość. Włókniarz jest całością i Włókniarz jedzie, celuje w medal. Czy to będzie medal złoty? Rune Holta powiedział mi przed sezonem, kiedy podpisywał kontrakt, to pamiętam jak dziś, że Łukasz, wiesz, że jest tylko jeden medal, medal złoty. Pozostałe medale się nie liczą, a jak jesteś drugi, to jesteś jak pierwszy przegrany. Więc jeżeli taka jest złość w człowieku, który przeżywa renesans formy, to młodzi automatycznie widzą, biorą z niego przykład i też się nakręcają. Jeżeli widać, jak jeździ Emil w Grand Prix, że jest aktualnie najlepszym zawodnikiem na świecie, bo przewodzi w tej klasyfikacji przejściowej cyklu, to automatycznie wszyscy od siebie dają zdecydowanie więcej, tak? Jeżeli Adam Strzelec mówi, że w Częstochowie mu się dobrze jeździ, że tu panuje fajna atmosfera, że nie ma ciśnienia, no to tak jest. To nie jest wywiad na zamówienie zarządu czy sponsorów, tylko to jest po prostu odczucie wewnętrzne tego zawodnika, więc myślę, że ta chemia w tym zespole jest i to się przełoży na coś fajnego. Teraz troszeczkę to stonuję, nie mówię, że to będzie medal złoty, chcemy jak najlepiej pojechać w playoffach i za to trzymajmy kciuki za Włókniarz.
Łukasz, odbiegnijmy trochę od rozgrywek ligowych. Jakiś czas temu gościłem Pawła Mizgalskiego, prezesa zarządu. Rozmawialiśmy na temat sprawy Maksyma Drabika. Są jakieś ustalenia w sprawie Drabika juniora?
Powiem tak, ja ze Sławkiem jestem w stałym kontakcie, często gdzieś tam na kawie się spotkamy sobie porozmawiać. Wiem, że Max jeździ po różnych torach, uczy się torów. To nie jest tak, że Sławek jeździ z Maxem i nie wiem, bawi się w tragarza, tak? Handluje swoim synem i chce go gdzieś tam do jakiegoś klubu wcisnąć. Wcale tak nie ma. Jeśli ktoś tak pisze na forach, czy kibice mają takie wyobrażenie, to są w błędzie. Młody jeździ uczyć się nowych torów. Taka jest odpowiedź Sławka i nie mam żadnej żadnego powodu, żeby jakoś wątpić w te słowa. Rzeczywiście jeździ trochę do Opola, jeździ trochę do Wrocławia, ostatnio trenowali w Tarnowie i bardzo fajnie się prezentuje, z tego co wiem, startuje spod taśmy, ma na rozkładzie kilku zawodników, o których nie chcę mówić, bo może nawet by im było wstyd, że zawodnik bez licencji jest w stanie już ich tam na łopatki rozłożyć w takich sesjach treningowych. Co do tematu z Maxa. Oczywiście jest temat, jest nasza propozycja. Myślę, że ta propozycja została już tak w dużej mierze zaakceptowana przez Sławka. Wypracowaliśmy pewien konsensus i myślę, że młody Drabik będzie rozwijał się i jeździł w Częstochowie.
Jeszcze w tym roku możemy się spodziewać tej licencji?
Tutaj jest, z tego co rozmawiałem ze Sławkiem, to ciężko jest zebrać adeptów, żeby do tej licencji podeszli, bo musi być określona grupa. Tak mi to Sławek tłumaczył. Nie wiem, ja może nie jestem do końca biegły akurat w tym temacie.
Ja czytałem wypowiedź Sławka i mnie ona trochę śmieszy, bo w tym roku już były dwa egzaminy na licencję żużlowca, także... Nawet Klaudia Szmaj ostatnio tylko
A propos Klaudii Szmaj, to też Sławek Drabik jej pomagał się przygotować do licencji. Mam nadzieję, że nie będzie miał mi tego za złe, jak uchylę rąbka tajemnicy. W każdym bądź razie co do tego, nie wiem, po prostu nie wiem, jakie są terminy licencji. Jeśli ty wiesz lepiej, kiedy jest termin teraz najbliższej licencji, no to być może przygotujemy już to wszystko i Max od strony formalnej będzie mógł wystartować pod szyldem spółki, tak, jako nasz zawodnik. No zobaczymy, czas pokaże.
Łukasz, bardzo Ci dziękuję za to spotkanie. Życzę udanej walki o medale.
No, a ja nie dziękuję, ale dziękuję za zaproszenie jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy również Państwu za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia za tydzień.